WF w ciągu dnia, cudownie. Nie ma to jak konkretnie spocić się przed historią i matmą. Planistom tegorocznego rozkładu lekcji należą się gromkie oklaski. O, Jesus, jak tu wali starym szczurem. Nie wiem, co jest gorsze, to, że od 2 tygodni nie prałem stroju do ćwiczeń, czy fakt, że z szafki mogę zdrapywać niebieskiego lazura. O Jezu. Jak zwykle prysznic zamknięty. Co to oznacza? Będę śmierdział do końca dnia. Cieszę się. Dobra, idziemy robić z siebie pajaca. Jeszcze się tylko wysiusiam.
Także dzisiaj będziemy się uczyć rzutu z 16 taktu.
O, jest i mój ulubiony mentor.
O, jest i śpiąca królewna. Zapraszam cię, Wiktor, do szeregu.
Prawdziwy Da Vinci sztuki wykuwania mego fizis.
Lista, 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 lista przeboju.
Człowiek tak skrajnie niepotrafiący nauczać, że jest to aż zabawne móc pobierać u niego nauki.
Wiktor, poproszę. Rozgwizdka! Mario.
O ile stanie w rzędzie i bieganie w kółko można nazwać nauką.
Kaczyński. <clears throat> Macierewicz. Szydło. Tusk. Rokita. O kim zapomniałem?
O twojej starej.
Przypomnij mi się, kolego. Balcerzyk, dobrze. Rozgrzeweczka, zaczynamy biegi, zaczynamy od kolegi w pomarańczowym i biegamy dookoła, machamy łapkami, tak? No to tak, biegamy, biegamy, biegamy! Ale szybciej biegamy.
Weterani nazywają go panem Kleksem. Z początku myślałem, że miał jakąś przygodę gastryczną, ale pochodzenie ksywy jest o wiele ciekawsze.
Świetnie. Latacie w powietrzu, pływać, świetnie, świetnie. Biegać, skakać, tak? Latać, pływać. W tańcu, w ruchu wypoczywać. Cudownie.
Ciekawe, kogo dzisiaj wybrał na swoją ofiarę.
Balcerzyk! Orient!
<laughs>
Bardzo dobrze.
Ja pierniczę, jak mnie ta dziewczyna wnerwia. Nie mogę, nie wytrzymam. Pocę mordę jak wół na polach ryżu, a ta zawsze na biwaku. Wiecznie nieprzygotowanie, albo brak kostiumu, albo główka boli, albo okresik 6 razy w miesiącu, albo to, albo sram to, a siam to, a na koniec zawsze przyniesie zwolnienie lekarskie i wszystko będzie zaliczone. Takim ludziom to zamiast zwolnienia lekarskiego powinni dawać grupę inwalidzką. No rzucać, nie rzucać. Rzucać.
Boże mój iPhone, kto to zrobił? Proszę pana, zostałam zaatakowana. Proszę coś z tym zrobić, no. Co to zaraz mój telefon?
To zakablowanie na matmie, rudzielcu.
Trenerze, a zagramy jutro w gałę?
Kto robi gałę?
Nie, nie kto robi gałę, tylko czy zagramy w gałę?
A, tak, możemy zagrać. Nawet w hokeja na lodzie, jakbyście chcieli. Wiktor, chodź, chodź na chwilę.
O nie, o nie, tylko nie to.
Czy ja ci kiedyś opowiadałem, dlaczego przestałem zawodowo?
Zaraz się skubany rozkręci i będzie mi biadolił, jakim to on nie był sportowcem, a jedyne co zapamiętam to tylko zapach wody.
Słuchaj, ja kiedyś byłem tak wysportowany jak ty, ale wtedy dostałem piłką w kolano i
Hej, Wiktor, to za mój telefon, palancie.
Dzięki wielkie za oglądanie pierwszego odcinka z najnowszej serii pod tytułem Plan Lekcja. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ja na WF-ie uczę Ryana tańczyć, to obczajcie koniecznie kanał Mediacraft Polska. Dzięki wielkie za oglądanie, siemano. A i koniecznie obczajcie nasze wszystkie Facebooki, Instagramy, takie i poprzednie produkcje. Siemanko!